Witam wszystkich serdecznie. Witam ponownie na kanale Poznaj Kraj T V. Dzisiaj, słuchajcie, jestem świadkiem bardzo ciekawej sytuacji tutaj na południu Polski, w Małopolsce. Jadę sobie, słuchajcie, spokojnie, kulturalnie i oczywiście przepisowo drogą, zresztą asfaltową. I ja w pewnym momencie patrzę, słuchajcie, patrzę, a tutaj na termometrze pokazuje mi trzydzieści sześć stopni Celsjusza w cieniu. Teraz już nawet trzydzieści siedem mi pokazuje. Gdzieś jak na chwilę się zatrzymam, to Wam pokażę, udowodnię, że taka temperatura dzisiaj na początku lipca Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego występuje tutaj na południu Polski. No, szczerze powiedziawszy, zapomniałem klimy włączyć, bo zajechałem zatankować. Już załączam, już mi się leje po czole. Słuchajcie, szczerze powiedziawszy, to pamiętam takie temperatury to występowały e, jakiś czas temu w maju. Pamiętam, na majówkę były takie temperatury na Lubelszczyźnie. No dzisiaj lipiec i trzydzieści sześć, a nawet trzydzieści siedem stopni w cieniu. Co to oznacza? No to oznacza, że nasz organizm musi przejść w odwrotny tryb, e, polegający na tym, że jak dogrzewa nas organizm i utrzymuje tą temperaturę trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia, tak mniej więcej, co nie? No to teraz będzie musiał przejść w tryb chłodzenia naszego organizmu, żeby go nie przegrzać. A czym to jest spowodowane? No, jedni mówią, że ociepleniem klimatu, inni, że wcale tego ocieplenia klimatu nie ma, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku podobno maj był najchłodniejszym miesiącem od iluś, iluś tam lat zanotowanym w Polsce. Także zobaczcie, ze skrajności w skrajność. Najchłodniejszy miesiąc się skończył. Czerwca trochę było, tako jako tako, temperaturowo. Przyszedł lipiec i tutaj już, zobaczcie, temperatury wskoczyły nawet na no, trzydzieści siedem stopni w tej chwili mi pokazuje. Także no to cóż, zajadę do domu. Zimny prysznic, żeby się schłodzić. O, czerwone światło. No i... Ale wyhamował z A B S-em. No i ch-, chyba leżenie pod klimatyzatorem, no bo w takie upały wychodzić na zewnątrz to tak średnio. Przejechałem kawałek dalej, zajechałem sobie pod sklep na zakupy spożywcze, jakieś pieczywko na śniadanie. Zobaczcie, trzydzieści osiem już nabiło, zbliża się godzina piętnasta, już jest trzydzieści osiem stopni Celsjusza w Małopolsce. No kurczę, ciekawe, czy te czterdzieści stopni zostanie dzisiaj przekroczone, czy też nie. Pamiętajmy, że przeważnie to popołudniami jest ta najwyższa temperatura, a nie punkt o dwunastej.
No oby nie przekroczyło, bo czterdzieści stopni to już będzie naprawdę, naprawdę bardzo grubo. Ja czterdziestu stopni to nie pamiętam tutaj na południu Polski, ale pamiętam czterdzieści trzy stopnie w cieniu w Chorwacji w sierpniu kilka lat temu.